Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: Pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: Czemu jesteście zmieszani? Dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i w pełni byli zdumienia, rzekł do nich: Macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: To właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: Tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Drodzy bracia i siostry, stojąc przy zmartwychwstałym cały czas, idąc przez liturgię słowa, która prowadzi nas po spotkaniach właśnie z Nim, dzisiaj doświadczamy również Go bardzo cieleśnie, przynajmniej podobnie tak jak uczniowie, że jest dotykalny, że również je, czyli nie jest duchem, tak jak sam wspomniał. Ale nie na tym dzisiaj chciałbym z wami się skupić. Jezus w trakcie swojego nauczania nieraz mówił i obwieszczał, że Syn Człowieczy musi zostać wydany, musi cierpieć, w końcu umrze. Uczniowie tego do końca nie rozumieli. Podobnie myślę, że my pewnych rzeczy nie rozumieliśmy albo nie rozumiemy dalej.
Ale jak widzimy, przychodzi pewien czas, w którym mamy możliwość otrzymać Bożą łaskę, która pozwoli nam rozumieć, rozumieć Pisma, które jednak najpierw też trzeba nam, nazwijmy, studiować, czy inaczej po prostu czytać, zagłębiać się w nie. I wtedy będziemy mogli zobaczyć to, co sam Jezus dzisiaj w Ewangelii powiedział. Cóż to jest? Najpierw musiało się wszystko wypełnić, co było powiedziane o mnie, u Mojżesza, u proroków i w psalmach. A było to około trzystu pięćdziesięciu proroctw. Sam Stary Testament posiada ich około siedmiuset pięćdziesięciu. Natomiast te trzysta pięćdziesiąt odnoszą się do Mesjasza. I one miały się wypełnić. Poznamy je wtedy, kiedy zaczniemy studiować Biblię. Co ciekawe i warto, myślę, że tu nadmienić, że gdybyśmy wzięli tylko osiem proroctw z tych wszystkich, które zostały zapisane, to wypełnienie ich w jednej osobie jest jak jeden do dziesią-, jak jeden do dziesięciu podniesione do siedemnastej potęgi. Tak przynajmniej twierdzi Peter Stoner, jeden z byłych, przewo- byłych przewodniczących Wydziału Matematyki i Astronomii na Uniwersytecie w Pasadzie. Żeby nam to uzmysłowić bardziej w kwestii rachunku prawdopodobieństwa, bo liczby, wiadomo, są abstrakcyjne i często trudno określić, trudno sobie to wyobrazić, podał, żeby zobaczyć sobie to w ten sposób, aby cały stan Teksas, jako Amerykanin to było mu bliższe porównanie, sam ten stan jest większy niż Polska i Niemcy razem wzięte. Aby stan Teksas pokryć jednodolarówkami, srebrnymi jednodolarówkami o grubości tak mniej więcej sześćdziesięciu centymetrów. Jedną z nich zaznaczyć i położyć wśród tych wszystkich. Później wymieszać to wszystko na terenie tego stanu. Wziąć osobę, zawiązać jej oczy i wypuścić ją do tego terenu. Powiedzieć, możesz iść jak daleko zechcesz. I masz wybrać tą jedną srebrną dolarówkę, tą zaznaczoną. Takie jest prawdopodobieństwo, że osiem proroctw wypełni się w jednym człowieku. Tych osiem proroctw, które spisało przynajmniej trzydziestu ludzi w różnych wieku, na przestrzeni Historii zbawienia o różnych charakterach, oczywiście natchnionych Duchem Świętym. Warto o tym pomyśleć, gdy będziemy dalej zagłębiać się chociażby w Stary Testament, że to wszystko wypełniło się w Chrystusie. trzysta pięćdziesiąt proroctw. Czy nie jest to mała cegiełka do tego, by uwierzyć zmartwychwstałemu o tym, co powiedział przed zmartwychwstaniem i o tym, co ogłosił swoim braciom i jednocześnie nam po zmartwychwstaniu. Amen.